Patrzcie na dół!
A ludziki zjeżdżają.
Tak. I ten
Mają trasę zrobioną.
No.
Więc jest tak über. Jak na to wygląda.
O, ja sind dwa, wir wollen da.
To właśnie do tyłu.
Patrz, jak na dół można pojechać. A sam można. A patrzcie, tam na dole jest tym.
Siądź.
Tam jest na dole.
To nie jest
Tam jest nic nie widzisz.
Jak się to okno zamyka? Dlaczego zamknąłeś?
Bo się spytałeś, jak się okno zamyka.
Myślałem, czy to powiedziesz.
Powiedzieć.
O.
Nicht hinaus.
Fajne zdjęcia zrobiłam.
Dobrze.
Lubię tą kurtkę. Ma kieszeń na ten telefon.
No.
Jak się telefon nie zmoczy, nie zamrozi.
Uwaga!
Uwaga, Toni, zaraz na ciebie lotki zleci.
Tato, ja tym razem tylko z tobą będę jechał.
Ja nie wiem, Toni, czy ja będę jechał, czy ja nie będę schodził na tył.
Tato, to jest ci voll egal. Teraz jest ci voll egal.
Nie jest mi voll egal, bo sobie zniszczę buty.
No
Buty tata sobie zniszczy.
A ze mną to nie jedziesz, pojedziesz szybko.
A gdzie będziemy zjeżdżać?
Ja byś nim do rowu.
Mama wymyśliła jakąś kolejną atrakcję.
Ja będę sama zjeżdżać. Z Tonim nie mogę, bo ja za szybko jeżdżę.
też. A ty mówisz, za mało, ale ja bym mogła to tonem zjeżdżać.
Ja właśnie dostałem z nią. Ich will gerne mit dir fahren.
Hejka. Jak się okno otwiera?
Jana, przestań, no Jezu.
Ale zobacz, możesz tu taki las ładnie sfilmować, taki chyba sosnowy.
O, jest Jana.
Tata tutaj pisze. Nicht hinaus.
O, już po słońcu.
Chciałam się umywać. A to się boi.
Zamknij się, żadne zamknij się nie idę. Już masz załatwione, jedziemy do domu.
Ale co? To nie ma wina, że się boi.
Ja się nie boję, tylko po co się kręcisz po tym? Nie wolno przez to wyglądać, jest napisane, że się nie wygląda?
Ale chciałam wyglądać.
Co ty się znowu?
Chciałam tylko tak. Dlatego się tylko posunęła.
A już przestań, to jest tylko kolejka. O, ale burza biegnie.
Co?
Uuu, a tam na dole chałupki.
Dosyć ostro jedzie ta kolejka, muszę wam powiedzieć. Nawet bardzo ostro zjeżdża.
To strasznie szybko.
Ja nocą się, bo chcę zobaczyć, gdzie ona ma stację. No, strasznie szybko jedzie Jana, nie?
I wtedy musimy na dół jeszcze. Mam zasiadać.
No, ale się trzęsie. Gdyby jeszcze nasza mamusia się tak nie denerwowała.
Ja się nie denerwuję, tylko Boże kochany, jest napisane nie wychylać się, a tak sobie przez okno sobie wygląda.
Ale nikt się nie chciała się wychylać.
No i sam wychylić się.
Nawet by głowy...
Nie krzycz, bo babcia będzie słyszała, jak ty się unosisz z dziadkiem.
Nawet by tu głowy nie wsadziła.
No to ty ich nie znasz chyba, że...
A że ty masz uprzedzenie do kolejek górskich, no to Hania, to nie, to jest...
To nie nasza wina.
No dokładnie.
<laughs>
Więcej na wyjazd jeździli sami.
Aha, o, słyszycie? Więcej mama nam nie pojedzie z nami na wyjazdy. Musimy szukać nowej mamy na wyjazdy w górę.
Nie, nie, nie!
Mamy.
A kto ci, kochanie, mówi, że masz mnie zostawiać? Będziemy sobie radzić, sami wyjeździli jednym wagonikiem, bo z wariatami nie będziemy jeździć.
No tam są.
O, a coś brzęczy.
Ała, mi ucho zatkało. Mi ucho zatkało.
Mi też.
A mi odtyka dopiero. O, i do innej miejscowości zjeżdżamy teraz. Tu jeszcze nie byliśmy, wjechaliśmy inną kolejką i zjeżdżamy.
No.
Patrzcie, jaki tam jest ładny kościółek na dole. Taki stary kościółek jest na samym, samym rogu. Jest dobrze, bo na dole też wychodzi słońce.
Wow.
Więc tato jak zwykle trafił wam z pogodą.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dokładnie.
Mogę ściągnąć? Ja ściągnąłem i jestem łysy. Ulala, ulala, ulala.
O, mi ucho zatkało i się mnie pipnęło.
Mogę ściągnąć.
Ty, powiem, jakby tak rękę wystawił, to by te szyszki pozrywał.
Mama.
Zobacz, ile szyszek na drzewach.
No zostaw rękę tam.
Mama, mama, założysz mi czapkę.
To nie usiądź, mama się stresuje. No co?
A patrzcie, tu jest tak niżej. Elegancko, chałupki górskie. O, tu pan sobie czyta gazetę w chałupie, tutaj.
Gdzie?
U tam.
Nie pojechał w góry, tylko czyta gazetę.
Tam jest nie...
Już jesteśmy na dole. Już jest koniec.
Mama.
Patrzcie teraz, jaki kawał z góry. Ojej, oj, ale z góry zjechaliśmy.
Dom już nie widać nawet, gdzie żeśmy zjechali.
A jak ćwiczy z okiem.
No.
Świszczy.
Kwicz.
A z tamtą tą sfotografuj, twój tato musi powiedzieć, na co to jest ta chałupka, ciekawe. Co jest w tej chałupce?
Pani uszy?
Moje uszy bolą.
Mnie też.
Bo zjeżdżamy z bardzo wysokiej wysokości, wiesz, i dlatego.
Ała!
Zaraz się ustawią panie uszy. Ale strzela w uszach, o Boże.
Strasznie.
Mi nadal się nie pipnęło. Albo pipnęło i nie zauważyłam.
Tyle zauważyć nie można.
Patrzcie, ktoś tam z spadochronem.
Lotnią, lotnią będą latali.
No lotnie.
Gdzie?
Tam.
Tam. Ała! Ała!